Halo? O! Dajcie choinkę! Co on gada w ogóle?
Kurwik.
Wicher, nie, nie, bo ja będę musiał to popikać, pikać będę musiał, no.
Weź, przestań. No będziemy pikać, no nie no. Ale jesteś chuj, wicher.
Już teraz to tam wiesz, no. Już piętnaście sekund minęło.
Demonetyzacja.
Sam jesteś demonetyzacja. O, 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 nie, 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 nie.
O, kolega.
No, ale czekaj, który to, kto to? No Dawid, to nie ma co się srać, nie ma co się bać. No kurwo, wicherowa.
Ja nie
No, nieźle, wicher.
Zamknął, to bym ci chyba naprawdę.
Nara ci najebie.
Weźcie tam, strzelajcie lepiej.
Po co?
I teraz w lewo.
Ale surprise.
Uciec. No i elegancko i patrz, i prawo. I ja pierdolę.
No nie, złe prawo.
Czemu na mnie, kur... O. Oho, o, o. O nie. O najgorzej. Nie, kurde, nie mam tego dostępu, fuck. Do tego dostępu, przepraszam. Ja mam mało. A, jeden magazynek, okej. Ale może będą monetki, jest jakaś szansa. Nie, niestety nie. Niestety nie. Chyba to jest lepszy armor? Ta, zawsze zapominam. A czemu mi wywaliło broń? A no ta, bo pewnie dlatego, że sforsowało jak choinkę. Z choinki podnosiłem. Czy to mnie... Boję się. O, o, już tu idzie. O, mogę przeładować? Czyli jakąś... A, bo to się... Nie wierzę. To jest niewiarygodne, jak ja zginąłem.
Jak zginąłem, bo nie widziałem.
Stałem sobie w zbrojowni i słyszałem, jak ta piłka, w sensie w tym wypadku bombka latała i randomowo we mnie walnęła, a była w innym pomieszczeniu.
Wow.
To jest niewiarygodne po prostu, jak mnie <laughs> załatwiło. Nie, nie mogę, kurczę, z tego S L-a to jest takie, no śmieszne, śmieszne, śmieszne. Ale co, no pobawiłem się choinką, więc nie mogę narzekać. Chociaż, no, no troszeczkę mogę narzekać, tak pyci pyci, nie? Ale i tak jako N T F się zrespię. Kurczę, najbardziej to chciałem monetki, ja chcę monetki, bo są monetki normalnie, można dropić monetkami e, fajne rzeczy, fajne, nie wiem, modifiery, ale niestety problem jest taki, że ciężko dostać teraz monetki, tak jak normalnie w weselu. Najłatwiej tak naprawdę chyba tylko żarówką. Dobra, posłuchamy sobie, co mówią inni. A, Demon jest tutaj, wypodsłuch oczywiście.
Wezmę, ej, wezmę, wezmę radio i pogadam z ludźmi.
Nie, co tam inni porabiają?
Z ludźmi.
No dobra, pozwalam ci, o.
<laughs>
Żarty takie, no.
Ale prankster jesteś sandwich.
No, do...
Oho, Rufix nie ammo. Strz straszy, kurde, tym pistolecikiem. O Jezu, nie, czemu Rufix tu poszedł? Czemu to zrobił? Ale chyba zadziałało, okej.
Wyposażenie i dlatego
Mi się to podoba. Demon uciekła albo ucieka. Oj, ona chyba nie widzi tego, że ła... <laughs> Nie mogę, nie. Nie, nie, nie.
Dawid, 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 please, please. Dawid, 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 Dawid.
Nie mogę.
Dawid, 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 jest śmieszne. Dawid, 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 Dawid. Mój sprint! Dawid, proszę. Muszę zjeść.
To nic nie da.
Szybko.
Oj. A no tak, bo chyba obecność nawet. Oj. Chyba nawet obecność teraz zabiera Łazarza przy niej. Tak chyba działa ta pasywka, jak się hitnie oraz <laughs> No nieźle, Demon. Prawie ci wyszło.
No, nie.
Ale spoko, i tak lepiej ci poszło w rundzie niż mi. Ja zginąłem od bombki.
O, Rufix.
Halo?
No.
No niestety, sadgę.
Boże. Ej, wiecie, że istnieje takie coś jak Monte Snack White?
Tak to czasem bywa.
Boże, nie zaczynaj.
On jest taki dobry, taki...
Łe, łe,
Mm, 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 nie będę nic sugerował.
ja Orzeszki.
Co? A ja mam Monte Snack White.
A jest z białą czekoladą, czy co to jest?
No, jest takie białe.
Ja lubię białe, no.
Tajemnicze pytanie.
No ja też właśnie. Cum, cum. No, słucham, Rufix.
Jak to jest zginąć na samym początku rundy?
Dobra, wiesz co, nie respisz, nie respisz się.
Hejterze.
Ty się
O, Quick wypił dwie kole!
Nie, respię się.
Albo jedną, dwie.
Tajemniczy i nadużywaj. Jestem kapitanem.
Dobra, dobra, już respię go.
Lecimy. Mogę rzucić śmiesznego granata, bo dawno nie było.
Tak.
Tak? Dobra. Rzucę sobie. O, chyba rzucili. <laughs> Odeślę od razu, wypiję to. Nie wiem, słyszałem, że podobno to regeneruje H P. Pewnie już ludzie jak słuchają o tym, że nie wiem co to robi, to się wkurzają w komentarzach i pewnie mi już trzydzieści razy wytłumaczyli. Ale te odcinki się pod rząd nagrywa, no wiecie, na live. Halo?
Halo?
Kto wam zamknął windę? Nie wiem kto to był.
Nie wiem, ale ktoś rzucił granat, bo śmieszne.
A, no o kurde. To chyba piłeczka, to piłeczka.
O, o, o.
No chyba tak.
Tata, bo ja ją wywołałem z choinki.
Ej, Scena, y, pierwszy raz widzę, że B S L wygląda jak z jakiegoś filmu, kurde.
O.
Patrzcie jak te drzwi są ułożone, kurde, jak nie wiem.
Bez kitu, no.
Dźwięki.
Wygląda jak jakiś S F M nawet.
Tak, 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 dokładnie, dokładnie, dokładnie.
No dobra, idziemy.
Mine, e, Minecraft S F M, kurde.
<laughs> Minecraft S F M, no nieźle. Ty, w ogóle wyjścia są obok siebie, ale ciekawe.
A no?
Warto pamiętać. Dobra, co my tu mamy? O!
Pamiętam, jak kiedyś grałam S C P Roblox.
Ta? Jak, jak wrażenia?
Szczerze nie ogarniałam, co się dzieje. No przestańcie mnie rzucać śnieżką. Teraz mam biało przed oczami.
Rufix, przestań.
Co?
No czemu to zrobiłeś?
Demon.
Śnieżki zadają dipsa, czemu rzucasz w Demon?
Dosłownie. A później ma do mnie problem, że ała, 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 a, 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 a. Czy coś, nie wiem.
Cicho bądź.
<laughs>
Zostaw mnie.
Napij się, napij się ktoś, napij się ktoś.
Mogę się napić, to daje
Napij się.
Ja chcę się, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
regenerację, by the way.
Ja, ja, ja nie chcę regeneracji. Czyli dobrze mówiłem, o popatrzcie, no.
Idziemy!
O, stypiarz.
Ej.
Tajemniczy. Dobrze. Coś tu łazi. O, picie. A, już wypiłem. O, generator. No, ja sobie kliknę.
A bo mnie zlagowało. Kliknij, kliknij.
Pyk, tikety. Ach, o.
Tu jest jakiś wazon w ogóle.
O.
No tak, zauważymy, bo on właśnie robi tą mgłę.
No. Tak, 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 tak robię wazony w realu, no.
Dokładnie. Tak robią, tak robią, tak robią babcie na urodziny.
Jak otwierałem wazon, to była mgła. Mgłę zadymę?
Miałam powiedzieć, że, że, to, że to są topy babci, nie?
Zadymy, no.
Halo, ktoś żyje
Nie,
Na święta, na święta.
jeszcze?
już nikt nie żyje niestety.
Na święta, właśnie, to ma sens.
Ojej.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tu, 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 tu.
Czym się chce.
Myślałem, że ktoś jeszcze żyje.
Cztery minuty. A, okej.
<laughs>
Okay.
Aha!
<laughs> Siema hejterze.
Hej, o, pięknie, idealnie.
<laughs> Demon zostawiliśmy. <laughs>
No i pięknie, idziemy dalej.
Dobra. Gdzie jest ulepszara? Bo ja byłem ochroniarzem.
A ja nie byłem nikim.
O, o, cukierki.
A nie.
A.
Mam purple.
Wiecie co, to było bardzo niemiłe.
Purple guy? O kurde, ale referencja.
Kto jest niemiły? Ale że, ale że, ale że monety nie wie.
Halo?
Ty jesteś niemiły.
Czemu?
Wojna czemu?
Bo tak.
Ej, czemu monety nie działają?
Bo je usunąłem.
Czemu?
Bo Given zepsuł drzwi.
A, no to fajnie. Śmiesznie było chociaż. Szkoda, ja tu poszedłem po monety. Dobra, to wracamy. Wywalone w tę piątkę.
Nie, one są dosłownie usunięte, nie ma ich.
Mm, trzy, pff.
Znaczy są na mapie, ale nie działają.
Pff.
Zdążymy o piątkę zrobić ją?
A, to po co ja przychodziłem na nagrywki?
Tak.
<laughs> Nie no, żartuję. Żeby coś tam porobić.
Ty to te możesz musić, wiesz? Są osoby ważne i ważniejsze.
Na przykład ty, Demon, jesteś ważna.
Ale my oboje jest, jest... Wszyscy jesteśmy ważni.
Tak? Dzięki.
Tak. No ja bo się pogubiłam teraz.
Fajnie.
Ale bez strzelania.
Ale co?
Słyszałam strzały.
Powalone. O, chodźmy na górę, może tam będzie kontener S C P.
Chcecie pięćsetkę? Chcecie piątce, pie, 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 pięk, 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 pięćsetkę?
Pięk?
Pięćsetka? Pięk.
Hmm, no nie wiem.
Pięk. O, gadajcie.
Wow! Dawaj.
Ło.
Halo!
Siema.
Halo!
O, Imir shoty.
Cześć! Halo!
IMIRR, IMIRR, słuchaj.
Quick do mnie gadał.
No dosłownie. Nie no, podniosę.
Powiedział słuchaj, nie słucham.
<laughs> Nie słuchaj, no i pięknie.
Dobra, idziemy. O, zbrojownia!
Chciałam.
No ale mam i tak armor dobry.
Zbo- pusto.
Chodź, bo się czas kończy.
No i? Może ja chcę tu zostać? Nie no, nie chcę. Chodź, Demon. Czas się kończy, sama mówiłaś. Demon! Demon! To jest S C P! O, dobra. Ojeju. Przyjdzie czy nie przyjdzie? Nie przyjdzie chyba. Ile?
Danger.
Minuta. O, jaka szkoda. Myk. Ciekawie. Czekaj, bo jest tak, Łazarz na pewno, ale chyba... U. Kto ja? Nie, to Quick. Ciekawe. Amongo. W sumie możemy tego odpalić. O. Nie, nie chcę chyba drugiej. E, wywalone w tego mikrohida dla dzieci. Idziemy sobie odpalić po prostu nuka w sumie na zewnątrz. Jak mam o piątkę. Może jest, jest tak, że nawet może jedyny mam o piątkę. Chyba wszyscy poumierali, no chyba że znaleźli jakieś martwe ciało. Ale wątpię. Szkoda, ja tu szukam kurczę monetek, wiecie, a tu się okazuje, że nie ma monetek. Znaczy są, ale no nie działają. Szkoda, bo naprawdę no te monetki jakby... No uważam, że powinny być ciągle, ale no wiadomo, w takiej właśnie ilości...
IMIRR, IMIRR, słuchaj.
Containment zone is locked down and ready for decontamination.
Te... Chciałem mutować.
The removal of organic substances has now begun.
Dobra, idziemy na zewnątrz. Tego nie jem. Co to? Prolong Lasting Regeneration. O, to Most Status Effect. O, ciekawe. Ciekawe, czy wtedy mnie ochroniło na przykład przed zatruciem. Tam jak bierzesz... A nie, bo to wybuch chyba... Nie, wybuch robią dwie kole. Przed zatruciem, że bierzesz tę zieloną maść, to nie pamiętam jakie S C P to było. No i kole. I zastanawiam się, czy przed tym zatruciem by mnie przez chwilę chociaż chroniło. To ciekawe. A. O! Gdzie to? A. Uuu. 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 A chuj, wywalę to.
Muszę, muszę, muszę. Nie byłem ani razu alfą. Nie wiem, ile osób nie żyje, ale muszę. Nie wiem, ile osób nie żyje, ale no muszę to zrobić.
Siema.
Wow.
Mało w sumie, myślałem, że więcej osób nie żyje.
Ej, IMIRR, słuchaj.
No.
Dobra, zajebać kurwa G B na tryharda śmierdzącego tłustego.
O, tak, tak, tak.
Oj, tak, nie wiem, co zrobił G B, no ale tak. Kto tam mawczy?
Delvex pewnie.
Co robi alfa? Co ma więcej alfa od innych? H P czy czego?
Ej, nie wiem, pierwszy raz tym FLAMINGIEM jebanym gram.
A, okej.
Alfa ma po prostu więcej, ma jeszcze ten T pięćdziesiąt shieldzika.
Alfa, beta, gamma.
Wiem, dobra, szukaj takich kolorowych, to wtedy wiadomo, gdzie są ludzie.
Doppler. O.
A kto jest alfą?
Mimir.
Prawdziwy alfa.
Znowu?
Mimir?
No.
Ja pierdolę, ale wstyd takiego alfa.
Eee.
A no tak, bo nie może... Czekaj, jak to?
Tędy.
Alfa może.
Rozbił. Chamie, nie zamykaj drzwi.
Wicherowi zamknęliście drzwi. Naprawdę?
Ja ci dam.
Wichajsterowi. O, jakiegoś typa widać.
Zieloni, o.
Chaosy, no.
Dobra, zabiliśmy ich.
Resurrekta, resurrekta róbcie.
Nie wiem, kto to był.
Chodźcie na resurrekta tutaj, jak ktoś jest daleko. O, siema.
Jej.
I co mi?
Jeszcze dwóch tylko, dawajcie. Damy radę. A S C P ki żyją, nie? Wszystkie chyba ta... Są dwa czy jeden?
Dwa.
A, a który jest drugi? Łazarz jest i...
Kurwa, G B N jest jeden i drugi to jest...
G B N i Dawid.
A,
A, to przepraszam, nie śmieć, przepraszam, nie chciałem tak powiedzieć. Dawid jest akurat super. Dawid mi pizzę kiedyś kupił, IMIRR, wiesz?
No.
Tutaj przejść.
Mi, mi Kinsey kupił pizzę za darmo, nie? Taki łaskawy.
Że jesteśmy biedni i głodni i nam kupił. Normalnie.
I poszedł i wrócił kurwa z pizzą, no nie?
Powalone.
<laughs> Po prostu.
Pojebałem.
O, wrócił też taki tajemniczy bydlak.
Kto mówi, kto mówi o pizzy, bo akurat ją mam.
A wiesz, opowiadaliśmy, że no Dawid nam na, na Pyrkonie pizzę tak?
Nasrał do paczkomatu, no.
A mi Quick kupisz czy nie?
Eee, nie zamykaj drzwi.
Proszę.
Dobra, co wy robicie, Flamingi, nie?
A, wicher, dobra, to zamknę.
Quick, kupisz mi pizzę?
Jezu, Quick.
Quick.
Kurwik.
Quick.
Quick, kupisz mi pizzę na Pyrkonie?
Dobra, zostawię Samego, co?
Pro, dobrze. Okej.
Okay. A sandwich tu jest?
Ale może być nawet taki kawałek, ten wiesz, jeden slice taki, nie musi być cała.
ej, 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 patrzcie, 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 patrzcie.
Nie skacz.
Co robisz?
Czy to cosplay?
No way. O, coś jest, S C P.
Coś jest, o kurde, dawaj, ucieka, ucieka, gońcie go!
Ale spiernicza.
Prosto, do prostu, po prostu.
Kurwa, drzwi mi zamknęło. No i dobra.
Dobrze ci tak, karma.
Poskakać.
Pro, po, do, może tutaj gdzieś to po prostu prosto. O, jest, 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 na prawo, na prawo, tutaj.
gdzieś.
Zachodzimy go!
Dwa S C P ki są tu.
Zachodzimy ich.
No way. No nie, windą pojechali.
Ja pojechałem, ja ich zabrałem windą, bo oni będą się przy niej kampić, więc no.
A, no dobra.
Po bokach.
Bo jeden może wymie- do wymiaru luzowego, a drugi w windzie może normalnie się tam teleportować do niej i wtedy jest problem.
No i zjechali.
Nie wchodźcie do windy, nie wchodźcie do windy, nie wchodźcie do windy. Bo to jest problematyczne was.
Boże, jak się posą, to jest niewiarygodne.
jeden się trzyma, może łatwo zabić wtedy flamingi, a tak jak normalnie w placówce to nie może, bo trudno jest tak nakierować, a w, nie macie w windzie mało miejsca, więc wiecie, to jest
Dobra, no to co, mamy tu czekać?
No?
E, możemy ich po prostu dziabnąć, ale tak obok. Nie wchodząc do tego. O, możecie sto sześć dziab. O, kurde, blisko było.
Jezu, a się pocą, bo to jest niewiarygodne.
Wow.
Pocańce kurwa jebane, tajemniczy pobanuj ich.
E, możecie też zrobić tak, że niektórzy z was pójdą do gate'a i będą na górze, pójdą, pójdą na surface'a i będą tam przy tej windzie kampić, a my będziemy przy tej kampić.
Ale to jak
Ja, ja jestem w heavy.
A, nie wnikam.
O, teraz mi się
Siema. Ja pierdzielę, ale idealny resp. Jeszcze kapitan, awans!
Można im wrzucić, granaty im można wrzucić.
Oj tak, a na której to jest, na którym to jest gejcie, bo nawet nie zwróciłem uwagi.
Ej, może nie idźmy w tą stronę, bo tak trochę tu S C P ki są.
Tak, granat.
Może Śnieżkę. Pa, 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 pa.
Ups!
No czemu ja tak słabo rzuciłem?
O, chyba coś się udało. Ale to wygląda... Cause unspecified, to się, coś się zbagowało chyba.
Czemu to masz po angielsku?
No, bo nie wiem, na przykład umiem czytać po angielsku.
No ale ta gra została stworzona przez Polaka.
I co?
No i powinieneś po polsku grać.
Wywalone.
Powinieneś być patriotą.
Nie, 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 nie.
Oj, sorry, sorry, sorry.
Co wy robicie?
Nie wiem, zaczął do mnie strzelać.
No
G B N jest jeszcze w tej windzie.
No cóż no.
Znaczy można iść, ale no też bym poubijał sobie. Nikogo nie ma.
Wyszedł.
Chyba. A może
Ciekawe co z flamingami. Damy radę chyba z flamingami. Jeszcze jak ja to broń mam.
No nie, nie damy rady.
Idziemy?
Na blisko nie dasz rady. Dobra, chodźcie do A. Chodźcie do A.
A, bo IMIRR był
No, darmowe rzeczy to biorę.
Kurde, ile darmowych rzeczy.
No, bo ja tutaj się zamieniłem na flaminga, nie?
Uczciwa cena.
O, nawet to.
Ja chcę potrójny pistolet, bo... No i dupa.
No i za...
Byłeś niemiły i do mnie strzelałeś, nie dostaniesz.
No bo nie szanujesz Polszy naszej kochanej.
O!
Juhu.
Mam kolejnego tape playera, ale chyba już nie działa, nie?
Bła, to daj, niech któryś z nas to zrobi.
Ile nie, Nie działa.
Ups.
Wtedy będziemy... I wybijmy się.
Tylko ciebie zrespi.
Okej.
To jest bez sensu.
Tak? Kliknąłeś?
Tak.
Serio?
No i nic się nie stało.
Nie zrespi go nawet.
A. Ale co, że w grze jednej nie można dwa razy?
Chyba tak, chyba można tylko raz, albo chyba wszystkie flamingi muszą zginąć.
Kurczę.
Powinienem ci oddać teraz za to, co mi zrobiłeś.
No przecież oddałeś mi.
No ale oddam ci bardziej, wiesz, no jakby ja nie zacząłem.
Zacząłeś.
No jak?
Ale tak dziwnie zabrzmiałeś.
A.
No nie, tak jakbyś gadał, <laughs> jakbyś był, nie wiem, kilometr ode mnie.
Bo byłem. Może kompresor zadziałał dziwnie, nie wiem. Cześć, co?
Ale to lecimy.
No ogólnie to byśmy musieli niuka odpalić i w sumie byśmy wygonili te flamingi. O! Chyba coś się stało. O, idealnie, żyje... My, ja żyję, sandwich. No. No dobra, zostały tylko flamingi, no. W sensie tylko... Masz to, o! Masz to.
Ty, dzięki.
Przyda się na flamingi.
Tak nie mogę. No, ale czekaj.
To wymień coś, no to się na flamingi w cholerę przyda, tylko flamingi nam zostały. I może chaosy jakieś, nie wiem, bo nie zwróciłem. O!
Masz logicera? Ale nie no, chodźmy na razie, chodźmy.
No dobra. Automatycznie, no przecież masz na górze komunikat.
A, no tak. Wiesz co, chodź, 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 nie ma co, nie ma co, chodź.
Aha, wow. <laughs> Nice.
To mam.
No powiedział tak.
Się otwiera drzwi przecież.
Jak IMIRR zginął na, na tym, na windzie. Przy windzie.
Tak, dosłownie.
No to
Tutaj jest jego ciało, prawie, ko, tutaj prawie.
Ja już wtedy byłem zamknięty.
W sensie U G B N było widać.
Gdzie niby byłeś zamknięty?
Na placówkę.
O!
No w heavy byłem zamknięty.
Choinka.
Lewym przyciskiem mysz otwiera.
A lewym, bez przesady. Tyle to nie.
Ile jest w ogóle procent? Uuu.
Sam, sam se drzwi nie chciał.
Nie no, raczej nie wierzę w to, że...
No tak, no.
Tego, że...
Co ja sobie będę
Nie no, w sumie może G B N wygrać na upartego.
No nie
O nie. O nie, G B N nie trafił sandwicha.
G B N dostał chociaż jedną piłeczkę.
O, no way.
Dupa.
Nie, nie da się z G B N-em, on kurwa ma jakiś cheat.
No nie, już wiem.
Też mi się tak wydaje.
Tak. Za pierwszym razem cię nie trafił sandwich w ogóle.
Bombka.
Kurde.
Jest szansa.
Ja pierdzielę, nie wierzę w to.
No niech próbuje.
No musi.
Ała, ta piłeczka.
Bardzo byłbym wdzięczny, jakbyś wyleciała.
No nie, no to już jest
To niech on wyśle mu piłeczkę.
Nie?
No, O, wyleciała.
O!
Ale Bym powiedział.
Booker N G go kocha. No ale i tak przegra chyba, nie? No bo...
No. Jeszcze kolejną dostanie.
Wow.
No cóż.
Uff.
Wymar G B N wyrzuciło mnie, no.
No i dobrze ci tak ci wyrzuciło.